Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Witam bardzo serdecznie mojego miłego gościa, pana profesora, doktora habilitowanego inżyniera Grzegorza Wielgosińskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam.
Przybliżę Państwu sylwetkę pana profesora, aczkolwiek czasami się zastanawiam, czy jest to konieczne, bo, bo jest bardzo znaną postacią w Polsce, a szczególnie właśnie w ochronie środowiska, no ale te, te opisy się zmieniają, więc warto. Pan profesor jest dziekanem Wydziału Inżynierii Procesowej i Ochrony Środowiska Politechniki Łódzkiej. Jest autorem wielu podręczników, publikacji naukowych, krajowych i zagranicznych, a szczególnie w ostatnich latach wydanej monografii Termiczne przekształcanie odpadów komunalnych, wybrane zagadnienia. I właściwie to nasza rozmowa związana też jest poniekąd z tą, z tą publikacją. Działalność pana profesora jest doskonałym przykładem współpracy nauki i biznesu. Z tego względu, że wiele firm, a właściwie wszystkie, można powiedzieć wszystkie spalarnie w Polsce, chyba się nie mylę, prawda, korzystają ze wsparcia merytorycznego pana profesora.
No tak to jest, tak, to prawda.
<laughs> My również i dziękujemy właśnie za wsparcie merytoryczne podczas pisania programu i organizacji czwartych warsztatów pomiarów okresowych, które odbędą się w dniach szóstego dziewiątego maja tego roku w Poznaniu. Będzie tam, jest tam przewidziana wizyta studyjna, takie warsztaty studyjne w instalacji termicznego przekształcania odpadów komunalnych w Poznaniu w firmie PreZero. I tutaj chciałabym też skorzystać z możliwości i podziękować jednocześnie panu prezesowi Szymonowi Cegielskiemu za przychylność i za to, że możemy właśnie tam naszą część warsztatów odbyć u niego w spalarni. Panie profesorze, tematem pana wystąpienia na naszych warsztatach jest, są uwarunkowania procesowe wykonywania pomiarów emisji dioksyn, furanów do powietrza, czego nie wiemy, gdzie popełniamy błędy, do czego nas zobowiązują konkluzje B A D. Chciałam prosić krótko o wprowadzenie nas w ten temat, aby po prostu przybliżyć tą tematykę i pokazać naszym przyszłym uczestnikom konferencji, że naprawdę warto.
No więc zacznę od stwierdzenia, trochę powiedziałbym żartobliwego, sparafrazowania pewnej piosenki z humorystycznej z Opola. Otóż mierzyć każdy może, ale jedni lepiej to robią, drudzy gorzej. I o to chodzi, żeby, żeby to wszystko wychodziło dobrze a i było wiarygodne. I tu jest właśnie, do, do, dochodzimy do pewnego problemu. Otóż w wypadku pomiarów dioksyn, generalnie rzecz biorąc, sama biegłość w zakresie poboru próbki, a potem biegłość analityczna w zakresie oznaczania nie rozwiązuje wszystkich problemów. Otóż są, jest to grupa związków dosyć specyficznych, jeżeli chodzi o swoje właściwości, ale również przede wszystkim o powstawanie. I bez znajomości tych właśnie uwarunkowań procesowych powstawania dioksyn i powstawania tej emisji, bardzo łatwo popełnić błędy, które będą skutkowały potem no, czasami i negatywnymi decyzjami administracyjnymi. Takie przypadki miałem okazję zaobserwować, stąd stwierdziłem, że warto na ten temat głośno powiedzieć. Otóż będę chciał w ramach tego mojego wystąpienia na konferencji, na tym, na tych warsztatach, powiedzieć przede wszystkim o tym, jak powstają dioksyny, bo znajomość mechanizmu powstawania dioksyn jest kluczem do zrozumienia, dlaczego pewnych rzeczy robić się nie powinno albo powinno, w jaki sposób powinno się pewne rzeczy robić. Otóż każdy, kto kiedykolwiek robił pomiary, wie o tym, że w większości wypadków w ciągu pół godziny od momentu rozpoczęcia pomiarów, czy powiedzmy wahnięcia się parametrów pracy, generalnie wszystko wraca do normy, się przeważnie uspokaja. Czyli nastąpiło jakieś tam wahnięcie parametrów pracy, podskoczyły emisje, ale przeważnie w ciągu pół godziny to wszystko wraca do normy. W wypadku dioksyn ta sytuacja może trwać kilka godzin. I w związku z tym, po pierwsze, nie wolno, wręcz nie wolno moim zdaniem robić pomiarów dioksyn, zanim instalacja nie osiągnie w pełni swoich parametrów procesowych, swoich parametrów pracy. A to oznacza, że jeżeli mówimy o rozruchu na przykład dużych instalacji, typu tej, którą zobaczymy w Poznaniu, to to od stanu zimnego do momentu osiągnięcia parametrów pracy potrafi trwać dwie doby. I po, przez te dwie doby jakiekolwiek pomiary nie mają najmniejszego sensu. Bo po pierwsze, w ciągu tych pierwszych dwóch dób nie powinno się stosować odpadów, tylko paliwo pomocnicze do rozgrzania instalacji. A po drugie, Jeżeli nawet by zaczęto podawać odpady, to parametry muszą się naprawdę dobrze ustalić, kilka godzin popracować w tym. W związku z tym ja bym był za tym, że jeżeli uruchamiamy instalację, to w wypadku dużych instalacji nawet trzy cztery doby trzeba poczekać pracy, żeby można było zrobić pomiary. W wypadku mniejszych instalacji, na przykład w spalarni odpadów medycznych, uruchomienie instalacji i uzyskanie nawet temperatury prawidłowej pracy, czyli na przykład tysiąc sto stopni w komorze do palenia, jeszcze nie rozwiązuje sprawy. I to, a to może się, to można osiągnąć w przeciągu ośmiu do dziesięciu godzin. Powiedzmy, w moim przekonaniu najwcześniej pomiary można robić w drugiej, trzeciej dobie od uruchomienia, bo to dopiero wtedy będziemy mieli ustabilizowane parametry. Jeżeli teraz pojawi się sytuacja taka, że w strumieniu odpadów pojawi się partia odpadów bardzo silnie wilgotnych, nastąpi chwilowy spadek temperatury, czy powiedzmy pojawią się odpady bardzo wysokokaloryczne i nagle braknie, za mało powietrza będziemy podawać, to powstałe w, w tym etapie produkty niepełnego spalania, w tym również sadza, źródłem do syntezy dioksyn mogą być przez następnych dziesięć godzin. A więc w związku z tym nie ma sensu robić pomiaru, bo da to tylko pomiar z stanu poawaryjnego, natomiast nie daje szansy wykonania pomiaru. Jeżeli uświadomimy sobie, że spalarnia odpadów może mieć w ciągu roku sześćdziesiąt godzin pracy w warunkach odbiegających od normy, to uszanujmy to, że tych kilka godzin musi potrwać, zanim się warunki ustalą i będzie można robić pomiary. To wynika właśnie z chemizmu powstawania dioksyn. Jeżeli sobie z tego nie zdajemy sprawy i chcemy od razu szybko zrobić pomiar, to potem wychodzi sytuacja taka, że, że są pomiary z wynikami przekroczeń, co oczywiście stanowi natychmiast drogę do y, y, roszczeń i czy powiedzmy działań zmierzających do wyłączenia instalacji, odstawienia czy, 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 czy wręcz zamknięcia. Taki przypadek ja miałem okazję obserwować, dlatego stwierdziłem, że to trzeba o tym mówić, bo naprawdę niewiele osób sobie z tego zdaje sprawę, nie, niewiele osób to wie. Więc ja pokażę, jak to wygląda właśnie te zjawiska zwane umownie czasami efektem pamięci w spalarni odpadów, czy różnego rodzaju efekty, które mogą powodować, że musimy po prostu uzbroić się w cierpliwość i poczekać, żeby zrobić pomiar z pracy instalacji, a nie z etapu rozruchu, czy z etapu świeżo po, no powiedzmy, pracy w warunkach awaryjnych, do której spalarnia jest uprawniona. Bo miejmy świadomość, że Przepisy mówią sześćdziesiąt godzin w ciągu roku, najpóźniej w czwartej godzinie, jeżeli nie przywróciło się parametrów pracy zgodnych. Ale jeżeli się te parametry pracy nawet przywróciliśmy, to w wypadku wszystkich innych zanieczyszczeń, pyłu, tlenków azotu, dwutlenku siarki czy innych, w ciągu pół godziny, maksimum godziny wrócimy do poziomu emisji początkowej. W wypadku dioksyn następny pomiar można zrobić w moim przekonaniu dopiero po dziesięciu do dwunastu godzinach od takiego, takiego incydentu, bo wtedy dopiero będziemy mieli normalne warunki pracy. I tutaj rozwiązaniem na to oczywiście jest, jeżeli ktoś powie, że no pozwalamy spalarni emitować nadmierne ilości, to rozwiązaniem kontrolnym do tego jest stosowanie tak zwanego długookresowego pomiaru dioksyn, gdzie już są kraje, które to robią, mają na stałe i myślę, że to jest przewidziane w konkluzjach B A D, więc w związku z tym to rozwiązuje sprawę i wtedy już nikt nie dyskutuje. Poza tym znowu kolejna rzecz, jeżeli sobie zdamy sprawę z tego, że emisja dioksyn jest funkcją parametrów pracy instalacji i łatwo zauważyć, że jeżeli przez cały długi czas mamy, jesteśmy na niskim stężeniu tlenku węgla, przy niskiej emisji pyłu, to podwyższona emisja dioksyn może być tylko i wyłącznie na skutek jakiegoś awaryjnego epizodu, który miał miejsce ileś godzin wcześniej, albo nasze wyniki są źle, pomiary są źle zrobione, bo akurat tu istnieje bardzo wysoka korelacja pomiędzy stężeniem tlenku węgla i stężeniem pyłu, a emisją dioksyn. Także mimo że sam pomiarów dioksyn nie robiłem, ale korzystałem zawsze ze współpracy na przykład profesora Grochowalskiego, natomiast generalnie rzecz biorąc od strony technologicznej patrzę na to i, i chcę no, przestrzec przed możliwością popełnienia błędów.
Tak, te pomiary dioksyn nie dotyczą tylko spalarni, ale też innych instalacji również, prawda?
Znaczy dioksyny, dioksyny musimy mierzyć w spalarniach odpadów. Musimy mierzyć wszędzie tam, gdzie mamy, współ, gdzie mamy współspalanie.
Tak,
Generalnie rzecz biorąc, w innych krajach, powiedziałbym na przykład w Belgii, na przykład w Holandii, pomiary dioksyny na przykład są obowiązkowe w wypadku przemysłu metalurgicznego. Natomiast w Polsce to, to nie obowiązuje. Jest ileś krajów, gdzie, gdzie metalurgia ma, ma obowiązek. To nie ma regulacji unijnej, więc w związku z tym myśmy wtedy do tego nie podeszli.
ale też energetyka węglowa ma również obowiązek.
No, powiedziałbym, mamy świadomość.
Też często zlecają.
Mamy świadomość tego, że każdy proces spalania, każdy, absolutnie każdy proces spalania, czy będzie to spalanie węgla kamiennego, brunatnego, czy, czy, czy biomasy, czy, czy, czy odpadów, będzie źródłem emisji dioksyn. Każdy proces wysokotemperaturowy, cała masa procesów metalurgicznych. Wystarczy zobaczyć na dane, no może powiedziałbym poprosić o dane z KOBiZE, pełny, pełny raport, jeżeli chodzi o emisję dioksyn z poszczególnych sektorów i zobaczyć, jak wygląda na przykład emisja sektora metalurgicznego. Metalurgia jest <clears throat> jednym z największych źródeł emisji dioksyn, poza oczywiście piecami domowymi, bo w, niestety w Polsce sześćdziesiąt trzy procent dioksyn pochodzi z piecy domowych. I oczywiście to nikomu nie przeszkadza. <laughs> Natomiast przeszkadza spalarnia odpadów, która, która emituje poniżej jednej dziesiątej procent krajowej emisji.
Spalarnie przeszkadzają. No tak. Tak właśnie chciałam za, zauważyć też, że, że odkąd się pojawiły konkluzje B A T, to podniosła się jak gdyby ranga pomiarów okresowych. Bo przede wszystkim znormalizowano w konkluzjach B A T, powiedziano, jakie substancje mamy mierzyć, w jaki sposób je mamy mierzyć, z jaką, z jaką częstotliwością i też określono granice, wartości graniczne dla tych substancji, czego wcześniej nie było. Jedynie do P R T R-u niektóre instalacje robiły takie pomiary, no ale to były tylko takie pomiary, żeby przekazać dalej, a, a nie było określonych limitów. Jak według pana profesora jest, czy pomiary okresowe są wystarczające do tego, żeby monitorować zanieczyszczenia? Czy wszystkie zanieczyszczenia powinny być w pomiarach ciągłych? Czy się w ogóle da wprowadzić to w pomiary ciągłe?
To znaczy, tu jest właśnie tenże problem, że to, co można mierzyć ciągle, to staramy się mierzyć ciągle. I natomiast oczywiście w miarę rozwoju techniki pewne rzeczy się pojawiają. Jeszcze dziesięć lat temu nikt nie liczył na to, że, że będzie istniała instalacja, będą urządzenia do ciągłego pomiaru emisji rtęci. W tej chwili są urządzenia, drogie bardzo, ale, ale są urządzenia, które możemy zainstalować i mieć ciągły pomiar emisji rtęci. W wypadku, powiedziałbym, konkluzji B A T doszły nam pewne substancje do oznaczania. Doszedł nam na przykład okresowy w pomiarach podtlenek azotu. My ten podtlenek azotu możemy mierzyć w sposób ciągły, dlatego że podtlenek azotu da się mierzyć metodami optycznymi, a więc w związku z tym istniejące dzisiaj analizatory optyczne są w stanie po modyfikacji oprogramowania mierzyć podtlenek azotu. Możemy Mierzymy w tej chwili w sposób ciągły amoniak. Natomiast w sposób ciągły nie zmierzymy ani dioksyn, ani na przykład benzopirenu czy W W A, które tam się, które tam się pojawiają, pojawiają w tej chwili w konkluzjach B A T jako pomiary okresowe. W wypadku dioksyn możemy mieć pomiar długookresowy, czyli w gruncie rzeczy mieć średnią z dwóch tygodni czy z miesiąca i sobie z tego wyliczyć. W wypadku benzopirenu akurat nawet tego nie mamy, tylko, tylko mamy rzeczywiście pomiar okresowy. No, w wypadku dioksyn możemy, jakbyśmy się bardzo uparli, kupić sobie urządzenie, które kosztuje, kosztowało parę lat temu pół miliona euro. Tak, tak, to taka, taka kwota, pół miliona euro, urządzenie do pomiaru quasi ciągłego, taki specjalny chromatograf, ale to też jest prawie ciągły, prawie ciągły pomiar, bo pomiar, pomiar trwał około czterdziestu minut. No tylko to, to jest gigantyczny koszt i takich urządzeń w świecie jest kilkanaście. Ja miałem ochotę na takie urządzenie, powiem szczerze, no to więc stąd mam, miałem ofertę właśnie na pół miliona euro, żeby to sobie kupić. Pokażę to, no, jak, jak to wygląda. I, i dwa słowa na ten temat też powiem podczas mojej prezentacji, że to oczywiście coś takiego istnieje, ale to nie jest ciągły pomiar. Ciągły pomiar to, tak jak mówię, głównie metodami optycznymi to, co się mierzy i to się mierzy, co, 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 co jesteśmy w stanie zmierzyć. Tak jak mówię, pojawienie, pojawienie się wymogu amoniaku nie, niczego nie, nie zmieniło, bo to jest tylko kwestia zmiany oprogramowania czy, czy aktualizacji oprogramowania w istniejących analizatorach i, i amoniak mierzymy. Możemy tak samo w sposób ciągły mierzyć bez problemu podtlenek azotu, bo on też chyba w podczerwieni czy, czy, czy w ultrafiolecie wychodzi, także nie ma najmniejszego problemu, żeby to oznaczyć. Natomiast no właśnie te, te trudniejsze związki tylko okresowo, więc bezpieczeństwo, nasze bezpieczeństwo, ale z drugiej strony, z drugiej strony my wiemy, z drugiej strony są dwa elementy, które wiemy, że zarówno W W A, w tym benzoapiren, jak i dioksyny, są to produkty, które powstają kiedy?
Czyli metale ciężkie i metaloidy to samo.
Kiedy mamy złe warunki spalania, kiedy spadła nam temperatura, kiedy spadło natlenienie strefy spalania, kiedy pojawiła się sadza. Więc w związku z tym, monitorując w sposób ciągły temperaturę, stężenie tlenku węgla, sumy związków organicznych, generalnie rzecz biorąc, jeżeli tam nie widzimy wahnięć parametrów, to prawdopodobieństwo, że któreś z tych zanieczyszczeń nagle gwałtownie pojawi się w kominie, jest prawie bliskie zeru, bo to pod warunkiem oczywiście ustabilizowania pracy i tak dalej, bo nie mówimy o tych czasach rozruchu czy właśnie jakichś tam drobnych awariach. Ale generalnie rzecz biorąc, to, to mamy tą kontrolę, wiemy, że jak przez Dwa tygodnie stężenie y, chociażby tlenku węgla nigdy nie przekroczyło pięciu miligramów na metr sześcienny, bo takie parametry w spalarniach czy w dużych elektrowniach mamy, no to możemy spać spokojnie i powiedzieć, że w każdej chwili możemy zrobić pomiar dioksyn, który wyjdzie na spokojnie, zmieści się w warunkach, w warunkach emisyjnych, czyli w standardach emisyjnych się zmieści. Natomiast wahnięcie jest sygnałem ostrzegawczym, że coś się, coś się stało i że ta emisja mogła się pojawić. Pamiętajmy, że nie tylko warunki pracy działają, ale również działa system oczyszczania spalin. Jeżeli ten system oczyszczania spalin, w spalarniach w szczególności, jest z góry nastawiony na to, żeby wyłapać dioksyny, bo jest tam na przykład czy katalizator, czy jest węgiel aktywny, który, który to wyłapuje, to jeżeli tam również nie, nie było po drodze żadnych warunków jakichś tam wyłączenia, braku dozowania węgla aktywnego czy czegoś takiego, też możemy być spokojni, jeżeli chodzi o wielkość emisji. To wszystko jest drogą pośrednią, ale możemy sobie potwierdzić, że jest, że jest dobrze. Poza tym, jeżeli chodzi o ten, o ten benzoapiren generalnie nieszczęsny, to właściwie w spalarniach odpadów do tej pory nie, właściwie go się nie obserwuje. Więc w związku z tym myślę, że przynajmniej w tych dużych i w ogóle wśród źródeł emisji benzoapirenu spalarnie gdzieś tam praktycznie nie występują. Także myślę, że ten pomiar do zrobienia, ale raz do roku powiedziałbym niestraszny i raczej, raczej te, to się nie pojawia, bo znowu nie ma sadzy, nie ma emisji sadzy, nie ma podwyższonego tlenku węgla, nie ma benzoapirenu, bo z czegoś on się musi przecież stworzyć.
Mhm. Czy mówiąc, panie profesorze, o dioksynach i furanach, ma pan również na myśli te związki bromowane? To jest ta sama jak gdyby rodzina, prawda?
To jest ta sama rodzina. No, czy związki bromowane, problem polega na tym, że to jest bardzo poważny problem, dlatego że bromowanych dibenzodioksyn i furanów jest, mniej, jest dokładnie tyle samo, ile chlorowanych, czyli jak tu mamy dwieście dziesięć, to i tu mamy dwieście dziesięć, ale mieszanych chlorowanych i bromowanych są już tysiące.
O.
W sumie jest to ponad pięć tysięcy związków chemicznych, które, które mają sobie, mają strukturę dioksyn i furanów i mają podstawniki chlorowe i bromowe. No teraz tylko pytanie jest, które mają, czy tak samo bromowane jak chlorowane, tylko siedemnaście ma właściwości, aktywność biologiczną. Pewnie najprawdopodobniej tak. Więc w związku z tym tych związków, które mają aktywność biologiczną, będzie znacznie mniej, ale powiedzmy sobie szczerze, bro-, pomiary bromowanych dioksyn są na razie hobby naukowców. To są publikacje, że ktoś zmierzył, że takie wartości są i tak dalej, wszyscy wiemy. Natomiast e, Dorzucenie obowiązku mierzenia chlorowanych, znaczy bromowanych, a potem może jeszcze mieszanych, to jest ogromny wzrost kosztów funkcjonowania instalacji. Pytanie, czy rzeczywiście warty. No w wypadku bromowanych to myślę, że trzeba się nad tym zastanowić jednak, dlatego że bardzo wiele wyrobów z tworzyw sztucznych, w szczególności takich użytkowych, typu obudowa komputera, obudowa drukarki, czy, czy, czy tego typu, czy obudowa budzika, czy jakiegokolwiek innego sprzętu do, domowego, zawierają w swojej, w, tej, w tymże tworzywie sztucznym tak zwane bromowane antypireny, które w warunkach, które ograniczają palność yy, tych, tych wyrobów, natomiast no, w warunkach spalania następuje rozkład i mogą tworzyć się dioksyny bromowane. I ta rzecz jest na pewno, na pewno się dzieje. Natomiast póki co yy, nie ma obowi- tego obowiązku, aczkolwiek w konkluzjach B A D pojawiły się już hasła, żeby sprawdzić te bromowane, ale miejmy świadomość, że tych laboratoriów, które będą, które robią bromowane, wcale tak dużo nie ma. Chlorowanych jest troszkę więcej.
Jest to wyzwanie dla nas, jest to wyzwanie.
Jest to, jest to wyzwanie. No, poza tym, jeżeli sobie uświadomimy, że rocznie w Polsce, jeżeli sobie uświadomimy, że rocznie w Polsce pomiarów dioksyn jest robionych około dwieście pomiarów w sumie maksymalnie, a w takiej Japonii trzy tysiące, no to jest pewna różnica, jeżeli chodzi o, o, o wiedzę i dostępność wyników.
Szczególnie przy oznaczaniu. Myślę, że też tutaj problem z oznaczaniem jest. Dziękuję bardzo za ten mini wykład. Państwa zapraszamy na część dalszą, dużo bogatszą, która, tak, <laughs> to był właśnie w ramach wstępu, ale będzie dużo więcej, dużo ciekawiej siódmego maja, bo dokładnie w siódmego maja pan profesor będzie, rozpocznie nasze warsztaty swoim wykładem.
No przede wszystkim z obrazkami. <laughs>
Także bardzo serdecznie dziękuję panie profesorze za jak zwykle bardzo ciekawe wystąpienie, bardzo ciekawą rozmowę, a państwa serdecznie zapraszamy do przyjazdu na nasze warsztaty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.